Myślę, że przez te 6 dni udało nam się doprowadzić do sytuacji, w której zawodnicy i zawodniczki uczestniczące w finałach Akademickich Mistrzostw Polski w piłce siatkowej mogli koncentrować się tylko i wyłącznie na meczu, na wyniku, jaki osiągną, na swojej grze.
Wiedzieliśmy, że tutaj są zawodnicy, którzy naprawdę stanowią o sile swoich klubów i uczelni i wiedzieliśmy, że to na pewno nie będzie łatwe, dlatego tak jak tutaj było widać w finale, postawiliśmy nasze najlepsze działa i można powiedzieć, że pewnie wygraliśmy w tiebreaku.
Mi się wydaje, że spodziewałyśmy się tego, że po prostu będzie ciężko i że trzeba będzie włożyć w mecze 100% siebie, żeby po prostu udało się wygrać.
Podchodzimy na poważnie do tych rozgrywek, tutaj nikogo nie można lekceważyć. Jest to tak pewnego rodzaju taka nagroda za dobrze przepracowany sezon w klubach.
Znaczy dla mnie to jest przede wszystkim taka super impreza sportowa, gdzie po końcu sezonu można jeszcze sobie fajnie pograć w siatkówkę, przy okazji spotkać dużo znajomych, których się już na co dzień nie widuje. No i wygrać na przykład złoty medal.
Należy się jeszcze jeden medal, co najmniej złoty, jak nie platynowy, za organizację tej imprezy, czyli AZS-owi UEK Kraków. Serdeczne gratulacje i podziękowania za trud, który ci ludzie włożyli w tę imprezę.